Witam, Pasieka Hoska. Dzisiaj sobie zrobimy miodobranie z lipy. Chwilę sobie pogadamy, ale na sam początek dziękuję koledze Grzegorzowi za podarowanie dwóch dłut. Także nasze śrubokręty i zawiasy już idą w odstawkę, zwłaszcza zawias. Także jeszcze raz dzięki. Taki sam miałem właśnie kupować. No i co? Przechodzimy do miodobrania z lipy. Pszczoły będą agresywne, jest po chwilę po burzy. Wszystko siedzi w ulu. No ale co? Chciałbym dzisiaj nadmienić temat rabunków. Dużo osób donosi, że zaczynają się pszczoły rabować. Jeśli podkarmiacie odkłady i te czy tam uliki weselne i zachodzą te rabunki, no to musicie stworzyć tak pszczole, taki warunek, żeby rabowała gdzieś indziej. Czyli po prostu najlepiej jest, ja zazwyczaj tak robiłem, duże wiadro 10-12 litrowe, robiłem połowę tego wiadra bardzo rzadkiego syropu 2 do 1, dwie części wody, jedna część syropu. I co? I po prostu podawałem w losowe miejsce na pasiece. Patrzę, czy miód kapie. Miodek nie kapie. Nie wziąłem śmiotełeczki. I co? I one wtedy odpuszczają tym odkładom, czy tam ulikom weselnym. I po prostu zaczynają brać się za tamte. Widzimy bardzo. Jak nie kapie, to bierzemy, nie badamy żadnymi refraktorami, czy jak to zwie się. Ja na razie będę po prostu ramki przekładał. W ulu jest bardzo ciepło. I tak, ja stosowałem to rok temu, gdyż przy podkarmianiu no miałem też słabsze rodzinki, no i strasznie były rabowane i po prostu położyłem wiadro 20 metrów od pasieki. No i faktycznie poskutkowało, odpuściły. Bardzo fajny, fajny miodek. Nic nie kapie. O, aż ramkę złamałem.
No i co jeszcze można dodać? No. Jedyna metoda, drugą metodą na zwalczenie rabunku, obrócenie ula o 180 stopni, czyli wylotek do tyłu. Też skutkuje, chociaż jeśli czują to one zaraz znajdą po prostu ten ulik. Jeśli ktoś by mówił, że to kapie nakrop, spada to pszczoła. No, pożytek jako tako ustał, nie jest tego miodu dużo, ale jest. No, z każdej rodziny śmiało po jednej, Boże, jednym korpusie odbiorę tego miodu lipowego. W niektórych po dwa, ale te, gdzie jest więcej, po prostu jest to miód mieszany ze spadzią i to jest taki spadziowo-lipowy. W niektórych jeszcze facelia jest. I po prostu ciekawy ten miodek jest ogólnie. I po prostu jest nam to dość łatwo wybierać. Ostatnio wybrałem z 4 rodzin, z czego z czwartej rodziny wybrałem troszkę i wyszło, znaczy troszkę, z czwartej rodziny zostały 3 ramki. I wyszło mi tego 49,5 litra, czyli zaokrąglimy 50 litrów. Widzimy, że dość dużo jest już propolisu, trzeba to wszystko będzie skrobać z czasem. Ja sobie, zobaczcie się jak przykitowały, a niedawno był przedmiot robiony. Już kurde. Tak, przykitowane jest do ula. Sprawdzę, czy jest pokarm w rodni. Jeśli w rodni nie ma pokarmu, zostawiam im jedną ramkę, czyli to jest około 2,5 kg. Około 2,5 kg pokarmu. Propolis sobie zbieram, kładę na kratę propolisową. Ten propolis jest warto pozbierać, bo tak ma taki fajny ziołowo Ziołowo-sosnowy zapach. I to z powrotem zacznę kitować. Tu jest taka druga klasa tego propolisu. Zamówienia na propolis mam sporo, ale propolisu mam bardzo, bardzo mało. Jeszcze je trochę dymkiem potraktuję. Ta ramka dość leciutko zeszła. Patrzymy. No tu jest trochę pierzgi, trochę miodu. Tu jest czerw i wianek pokarmu. Trutnia. Znakowałem matki, może jeszcze tak dodam. I w pierwszej myślałem, że mi nie wszystkie się oznakowały, ale wczoraj po takim lepszym przeglądzie tych rodzin znakowanych okazało się, że jest 100% tych opalitków przyjęte. Także jest bardzo dobrze. Powiem wam, że jak na tą godzinę, na tą porę dnia, po deszczu jest bardzo, bardzo dobrze. Nie są pszczoły jakieś. Ja im tu zostawię jedną ramkę, bo widzę, że jest problem z tym pokarmem. Tak, jest dużo do buziek do wykarmienia. I nie chcę, żeby zaszedł głód. Jeśli byłby to, że tak powiem, koniec sezonu, no to bym wybrał. No ale do końca jeszcze nam chwila została, tak. Nie ma w ogóle tego wianka u góry i będziemy go próbowali odbudowywać lada dzień, a raczej lada tydzień. Czyli dajemy, wybieramy ino 9 ramek. Ja im zostawię tą ramkę. Ta ramka im posłuży przez na pewno kilka dni egzystencji. No teraz pszczoły raczej zbierają stricte tylko dla siebie. No może coś na plus dla nas. Ale co, no. Na pewno jesteśmy zadowoleni z sezonu. Na chwilę obecną. Czekajcie, ja idę od razu po śmiatełka.
I widzimy się ponownie. Tak, jeśli będę widział, że w tych kulach nic nie przybywa, to po prostu odpuszczę już sezon. Chociaż z ubiegłych lat wiem, że lepiej jest nie odpuszczać. No bo jeszcze ta nawłoć będzie na pewno. Tyle, że nawłoć woli, bo no, nawłoć woli chłodne klimaty, że tak powiem. Nie jakieś upały 30-stopniowe, tylko takie 20-30 stopni góra. Boże, 20. 20 do 25 stopni. A nie tak jakby teraz w sierpniu czy gdzieś, że jest po 30 i więcej czasem. Na chwilę obecną pogoda sprzyja bardziej, że się uda. Nic nie kapie. Miód dojrzały po pożytku, jak już mówiłem. Teraz będziemy powoli zaczynali pożytki takie bardziej jesienne, czyli typu kończyna biała, nawłoć, spadzie iglaste. To jest całkiem fajnie zasklepione. Miodek fajny, jasny z tej rodziny. Nie obmiatałem pszczół, bo mam w tym korpusie, także nie było najmniejszego sensu. Bardzo pięknie pachnie ten propolis. Oj, pszczółka się przygniotła. To jest taka. No i zamykamy rodzinę. Tyle jej widział. Także na rabunki ustawcie im jakieś takie miejsce, żeby mogły se rabować. Cień. Spróbuję jeszcze z tej rodziny, wracając do rabunków. Dajcie im, żeby sobie po prostu mogły te pszczoły rabować. Ja wiem, wy je uczycie, wy je to, ale jeśli ma być na przykład, że faktycznie zginie wam rodzina, bo wyrabują, to pszczoła idzie do łatwego. A jeśli postawimy taki gar, wiadro z miodem, no to dla nich to będzie łatwiejszy łup i odpuszczą tym odkładom.
A nam po prostu o to chodzi, żeby się nam te odkłady dobrze rozwijały do tej zimy. Zostało nam jeszcze raptem, liczę do końca sierpnia, około 40 dni rozwoju. Jest to około, licząc od zera do ten półtora pokolenia, tak naprawdę wygryzie się wam z 8 ramek, no ale nie wygryzie się tyle, wygryzie się mniej. Część pszczoły się będzie już teraz więcej spracowywała, część już nie. Drugim sposobem do, jakby to ująć, do zminimalizowania rabunków jest wyrównywanie sił rodzin. Czyli na przykład, przykładowo ta rodzina ma czerw na 9 ramkach, uznajmy, wliczając jeszcze dolny i to, 9 ramek czerwiu od dechy do dechy, a rodzina obok ma 5 ramek. No to bierzemy dwie ramki, z którego się czerw wygryza i przekładamy do rodziny obok. Wtedy mamy dwie rodziny na 7 ramkach czerwiu i mniej więcej siła jest wyrównana, gdyż tu się wygryzą dwie ramki, a tu matka będzie chciała nadrobić to przed zimą. I to jest właśnie wyrównywanie sił przed zimą. Lepiej mieć 10 rodzinek, a średnich niż 7, a silnych i 3 słabe. Gdyż z tego powodu, że na wiosnę startujemy z tego samego kopyta z wszystkimi rodzinami i nie ma czegoś takiego, że na przykład jedna rodzina wychodzi z tych przykładowo 7 ramek czy 8, a druga nam wychodzi z 5 ramek, to wiadomo, te co są na 7 w ciągu tam przykładowo rozwój miesięcznego rozwoju, czyli na przykład od połowy lutego do połowy kwietnia obsiedzi nam już cały korpus, a ta rodzina, co mała 5 ramek, ona się będzie, że tak powiem, kisiła na tych 5 ramkach, gdyż będą zużywały więcej pokarmu, więcej energii na grzanie tych dwóch ramek czerwiu, a jeśli mamy wszystkie rodziny na tych 7 ramkach, to one dopiero też nam dojdą w ten sam czas, co te na 9 czy 8 ramkach do tego pełnego korpusu, ale mamy całą pasiekę zminimalizowaną, wyśrednioną, że tak powiem, i wszystko jest tak samo. W każdej rodzinie na przykład przyniesie nam tyle samo miodu z wczesnych pożytków typu sady i inne.
I nie wejdą nam w stan rojowy tak szybko te silne, a te słabsze wejdą nam w późniejszym. Wtedy wchodzą wszystkie stan rojowy, na przykład rodzina obok wchodzi w stan rojowy, no to wiemy, że wszystkie rodziny trzeba powiększyć z tego względu, że za niedługo i ta może wejść w stan rojowy. Powiększamy, ta się rozraja, te nie wchodzą jeszcze w stan rojowy, wszystkie są w trybie roboczym i noszą nam. Wiadomo, w późniejszym czasie ten stan rojowy tak czy siak wystąpi, choćbyśmy na głowie stali, musi wystąpić w każdej rodzinie, chociaż raz ten stan rojowy to jest naturalna rzecz u pszczół, że chcą się rozmnożyć. Wtedy albo pakiet, albo mocny odkład, ale to, że tak powiem, będzie już w przyszłym roku. W tym roku jeszcze będzie właśnie to wyśrednianie tych rodzin, słabsze do średnich i silne do średnich. No i co tu więcej dodać? Uśrednianie takich rodzin ma to, że się nie rabują tak te rodziny, to jest raz, dwa. Szybciej dochodzą do siły średnie rodziny, nie wchodzą w tak szybko stan rojowy jak te mocne. I po prostu, no, według mnie są to same plusy. Ja w zeszłym roku 5 rodzin tylko wyśredniłem, że tak powiem. Osłabiłem silne, słabsze zasiliłem, a te co były takie no na 6 ramkach, no nie zasilałem, no bo nie miałem na tyle rodzin. W tym roku mam na tyle rodzin, mogę bez problemu je zasilić, te odkłady, bez większych problemów, że tak powiem. No i co tu jeszcze dodać? No większość tego to będziecie widzieli dopiero po ostatnim miodobraniu, może ciutkę wcześniej, a raczej po ostatnim miodobraniu, czyli tak jak tam wybrałem miód, no to ta matka czerwi na całym korpusie, ok, ale tak jak w tym czerwi tylko w pół nadstawce, akurat w tym to czerwi na tym i na tym, bo tu jest stara, tu jest młoda matka, po prostu ściągam kratę, pół nadstawka idzie na górę i ten czerw się wygryza, wybieram miód, co tam jest w tym ulu i zakarmiam. W teorii tak to wygląda, w praktyce nie wiadomo jak będzie, gdyż może się pojawić, tak jak w zeszłym roku, bardzo późno we wrześniu zaczęła pojawiać się spać. No, było ryzyko, że pszczoły dostaną biegunki przez zimę, zabrudzą to gniazdo, no jednak skończyło się tylko i wyłącznie na tym strachu, pszczoły tą spać zużywały na bieżąco i nie odkładały jej jakoś wielce do tego pokarmu. Owszem, było widać na niektórych plastrach, że jest ta spać, ale nie było jej na tyle, żeby jakoś strasznie się tak bać. Ryzyko jest zawsze z tą spadzią. No najgorzej, jeśli teraz się będzie pojawiała spać kamienna, betonowa z modrzewia. U mnie jest tych trochę modrzewi.
Ale jeszcze nigdy nie wystąpiła. Widzimy, pszczółki nie lubią być długo otwarte. Ja już sobie tu zrobię to miodobranie sam, nie będę was zanudzał. Może coś nagram z odsklepiania, z wirowania miodu. No i tyle chyba na dziś, trochę informacji. Jeszcze raz dzięki Grzegorzu za to dłuto. Także trzymajcie się, cześć, czołem.